Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku lwa na miesiąc maj. Zapraszam Was na mój Instagram projekt.nemoon, zapraszam do przeczytania opisu, osoby zainteresowane czytaniem prywatnym, zapraszam do kontaktu mailowego. Adres znajdziecie w opisie, a tymczasem zaczynam. Co my mamy dla lwa w miesiącu maju? Maj to znak stały, Wy też jesteście stali, więc myślę, że fajne energie będą. Zobaczmy. 5 buław, król kielichów, kapłan. A kto próbuje walczyć o kogoś niedostępnego? Kto próbuje zwrócić swoją uwagę na kogoś, kto już na przykład jest w małżeństwie, co? Szczególnie jeśli chodzi o byka lub skorpiona. Dobrze, zaczynamy, drogie lwy. Główna sprawa. Co my tu mamy? Dwójka buław. Przed Wami decyzję. Przed Wami jakiś wybór. Dwójka buław czasem nie mówi o decyzji. Znaczy, to też jest decyzja w sumie, tylko o wzięciu kontroli po prostu. Że my zaczynamy sprawować kontrolę. Że podejmujemy decyzję, że to my będziemy tutaj przewodzić. Czyli bierzemy kontrolę za swoje życie, bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, przejmujemy kontrolę, ale to też jest wynik decyzji, nie? Że ja zamierzam teraz prowadzić, więc no. Dobrze, co jest Waszym wyzwaniem? 9 denarów. Tutaj jest to karta tradycji, więc mogłabym się pokusić o to, że stajecie gdzieś tam w takiej opozycji tradycji i chcecie coś zmienić, na przykład, nie wiem, w biznesie rodzinnym. Ale dziewiątka denarów to jest kwestia też niezależności finansowej, niezależności jako tako ogólnie. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? 8 denarów. Kwestie pracy mi się tutaj rysują bardzo mocno. Ósemka denarów jest taką kartą kucia własnego losu. No widać, że chcecie mocno przejąć kontrolę nad tym, co się dzieje, co w przeszłości. Słońce. Fantastycznie, to jest Wasza karta i to jest karta, która mówi, że codzienność jest tak przyjemna i tak dobra, że właściwie nie trzeba nic zmieniać, bo żyjemy sobie z dnia na dzień i jest radośnie. Ale widzę, że jakiegoś takiego powera dostajecie, że chcecie jednak podjąć nowe decyzje, być może zawodowe. Co w Waszej głowie, Wasze dążenia, Wasze myśli? Piątka pucharów, która tutaj jest kartą ekstazy. Ciekawie. Piątka kielichów wnosi jakieś niezadowolenie. Czasem rozdrapujemy dawne rany, czasem po prostu jesteśmy niezadowoleni z decyzji, które wcześniej podjęliśmy, odwracamy się za siebie, no i niekoniecznie jesteśmy zadowoleni. A więc ja bym powiedziała, że chyba uczycie się na błędach. <laughs> Słuchajcie, co nadchodzi? <clears throat> Jest karta kapłana. Jest to byk, jest to też tradycja, więc na wyzwaniu jest tradycja i są jakieś reguły. W każdej rodzinie są jakieś reguły, jakieś wierzenia i tak dalej, więc może z tym Wam przyjdzie trochę sobie radzić, może się sprzeciwiać. Natomiast to jest też karta jakiejś takiej lekcji życiowej zawsze. My się możemy czegoś z tym kapłanem nauczyć. Czasem jest to dosłownie jakiś przewodnik duchowy, który pojawi się na naszej drodze. Czasem jest to, no właśnie, nauka też na błędach i to jest najlepsze doświadczenie, jakie możemy wynieść z tym kapłanem. A czasem jest to po prostu taka opieka kosmiczna, boska, natury, nazwijcie to jak chcecie, która tak naprawdę jakoś tak sama nam układa życie i rzuca nas tam, gdzie mamy w danym momencie być. Jakie jest wasze nastawienie? Czasem to jest jakiś autorytet, słuchajcie, czasem szef, czasem ktoś wyżej. Szóstka denarów, eksploatacja. Szóstka denarów jest taką kartą, która mówi, że ja liczę na pomoc w danej sytuacji. Wy nie czujecie się niezależni. Może chodzi o finanse, może nie. Natomiast szóstka denarów jest taką kartą, mam nadzieję, że tutaj Bóg, ktokolwiek, cokolwiek mi sypnie tę mannę z nieba. A czyli liczymy na jakąś wymianę, na jakąś transakcję, bo mamy wrażenie, że no, my nie mamy z czego zbierać. Może macie wrażenie, że brakuje Wam umiejętności jakiejś. To takie nie wasze. No ale cóż, takie mamy karty, więc o tym będę mówić. Ale tu jest na wyzwaniu dziewiątka denarów, czyli też umiejętność radzenia sobie w pojedynkę. Ja myślę, że lew to jest do tego stworzony wręcz, ale zobaczymy. Co w otoczeniu? Dziesiątka pucharów, szczęście. Relacje macie bardzo piękne. Tu jest wsparcie w otoczeniu, fantastyczne, ale to tak jakbyście próbowali na swoich nogach trochę stać. I są osoby, które mogą Was chcieć wspierać bezinteresownie. Z dziesiątką kielichów często też się pewne relacje kończą, ale to nie kończą się dramatem. Kończą się tak na przykład, że nie wiem, jesteśmy na jakimś stażu, zawiązaliśmy super relację, przyjaźń, ten staż jest za granicą, no już czas wracać do domu, nie? No to kończymy, nawet mamy imprezę pożegnalną. Nadzieję bądź obawy wasze, drogie lwy. 7 pucharów, lament. Ja myślę, że to są obawy trochę w tym przypadku, kierując się tym, co widzę w tej talii. Że ja nie będę mieć możliwości, że ja nie wiem, co robić, nie umiem sprecyzować, że niby chcę przejąć kontrolę, ale co ja mam robić? Gdzie są jakieś szanse? W rezultacie, no proszę, król buław. Czyli trzeba będzie wejść w energię waszą. Przejmuję inicjatywę, działam. Czasem król buław jest jakimś facetem, który mi się pojawia w czytaniu, z najbliższego otoczenia, który ma na nas wpływ. Cesarz w tle. Wszystkie te karty, cesarz, 9 denarów, król buław, dwójka buław, to są karty, które mówią czas przejąć kontrolę nad własnym życiem i czas wziąć po prostu odpowiedzialność za wszelkie swoje decyzje i wybory. Z poczuciem dam radę, poradzę sobie, jeżeli zapracuję, to sobie poradzę. I tak jest z ósemką denarów, bo to, tak jak powiedziałam, to jest karta kucia własnego losu, więc ja sobie nie wyobrażam, żeby coś miało nie wyjść, jeżeli my się zaangażujemy. Ale zobaczmy, ósemka denarów to też kwestia pracy, to są nasze umiejętności.
O co tu chodzi z ósemką denarów? Bo to jest główna przyczyna. Umiarkowanie. Być może macie wrażenie, że długo stoicie w miejscu zawodowo. Być może macie wrażenie, że czas na jakiś progres zawodowy, czas na jakiś kurs, szkolenie. Być może tu jest jakby potrzeba poszerzenia swojego horyzontu, szczególnie jeśli chodzi o kwestie finansowe czy zawodowe. Strzelec się tu zarysował. No to jest dwójka łuków, dwójka buław, decyzja. I to jest najważniejsza sprawa tego miesiąca. I mamy czwórkę denarów. Szczególnie jeżeli jesteście w momencie, kiedy czujecie, że brakuje Wam pieniędzy. To jest decyzja, że ja wychodzę ze strefy komfort i ja idę pomnażać. Być może niektórzy muszą te umiejętności tutaj podnieść, no może tak być. Szóstka denarów, wy czujecie, że Wam czegoś brakuje. Trochę się opieracie o innych. Jest pustelnik i jest słońce. Kto hulał? Pokazuje mi się, że Wy jakby osoby, z którymi to rezonuje, być może jakiś taki niezbyt fajny biznes robiły. Na przykład biznes, który miał być super z tym słońcem, a obiecanki, cacanki, nie wyszło. Nie wiem, czy nie wyszło, ale słońce też pokazuje mi takie beztroskie życie, więc nie wiem, czy nie planowaliście tutaj, bo tu chodzi o kasę ewidentnie. Jest siła, wasza energia, bardzo mocno byliście w swojej energii. Wy chyba mocno polegaliście na sobie, z takim poczuciem, ja sobie zawsze poradzę, więc ja nie muszę tutaj myśleć do przodu. A ten miesiąc daje Wam takie, kurczę, w którą stronę ja zmierzam finansowo czy zawodowo? Nie wystarcza mi to, gdzie jestem. Potrzebuję na przykład więcej pieniędzy. Jest jakieś niezadowolenie z tą piątką kielichów, ale to niezadowolenie płynie z decyzji, które były podejmowane wcześniej. Czwórka kielichów. Czwórka kielichów, piątka kielichów. Mam wrażenie, że nie chcecie popełnić błędu, nie chcecie przegapić okazji, bo już kiedyś przegapiliście okazję na coś. Więc to jest takie, ja chcę wyciągnąć z tego wnioski i już nie chcę tego zrobić. Ale tak trochę wyglądacie, jakbyście sobie nie umieli sami poradzić. Nie wiem dlaczego. Jeśli chodzi o pieniądze szczególnie i na wyzwaniu jest ta dziewiątka denarów. I jest sprawiedliwość. Słuchajcie, trzeba mierzyć siły na zamiary, a szczególnie trzeba mierzyć zyski i straty, bo chyba tego nie było w waszym życiu. Nie wiem, czy żyliście sobie z dnia na dzień, czy mieliście poczucie, że ja zawsze sobie poradzę, przecież jeśli chodzi o kasę przede wszystkim, zawsze znajdę sposób na zarobienie tych pieniędzy. I ja nie mówię, że nie, ale nagle macie wrażenie, że to jest niestabilne. I to jest takie podsumowuję, zyski i straty, 9 denarów i co ja mam, na co sam zapracowałem, gdzie są moje pieniądze, nie? W otoczeniu 10 kielichów.
I jest głupiec odwrócony. Wydaje mi się, że mogliście mieć zawsze wsparcie od rodziny. Taka uprzywilejowana pozycja mi się tutaj pokazuje, kiedy nie musieliście z jakiegoś powodu myśleć o pieniądzach, a to, co mieliście, Wam wystarczało. I naraz jest takie szóstka denarów, to tak jakbym chciał prosić znowu o jakieś wsparcie pieniądze, ale kurczę, już nie jestem dzieckiem. Coś takiego mi się tu rysuje, nie wiem, strasznie dziwna energia, ale tutaj jest jakby umiejętność, nauka umiejętności polegania na sobie, szczególnie w zasobach finansowych w tym miesiącu. No mamy tego kapłana, to może być rodzic, słuchajcie. I jest król buław, ale ja też czuję, że to jest wpływ byka, bo kapłan to byk, mamy sezon byka, jest król buław, byk jest cały o posiadaniu. Tam nigdy nie ma za dużo, nie? Byki kochają posiadać. No to tak jakby trochę chcecie więcej tego luksusu. No tu jest jakby wpływ też jakiegoś faceta, no może być to ojciec, biorę to pod uwagę, ale mam wrażenie, że chcecie nauczyć się też sami po prostu sobie radzić, jeśli chodzi o finanse. Nie być już zależni od tego rodzica czy od tego męża, no nie wiem. Natomiast nadzieję, obawy 7 kielichów, to też jest jakiś nauk często w siódemce kielichów. Ale o co tu chodzi? Paź buław i 9 mieczy. To jest bardzo beztroska energia wspólnie. Dziewiątka mieczów w odwrocie, czyli ja się niczym nie zamartwiam, ja sobie żyję z dnia na dzień. To tak jakby chcecie być niezależni, chcecie mieć swoje pieniądze, ale tu nie ma jakby wyobrażenia o dorosłym życiu. To jest śmieszne. Może mnie ogląda, słuchajcie, bo ja wiem, że oglądają mnie osoby gdzieś tam 30 lat plus, ale może mnie ogląda właśnie ktoś, kto próbuje się uniezależnić i gdzieś tam wyjść na swoje. No bo kurczę, taką mam energię. No chociaż my też możemy to próbować robić nawet w wieku 50 lat, kiedy nie chcemy być zależni od męża na przykład już, nie? Tylko że tu jest taki brak pojęcia o życiu mi się pokazuje, bo ta siódemka kielichów to jest tak, nie wiem czego oczekiwać nawet przy nadziejach i obawach. Ja bym powiedziała, że w tym przypadku to nawet są nadzieje. Paź buław absolutnie beztroskie podejście do życia, życie z dnia na dzień, 9 mieczy odwrócone, czyli ja nie mam powodu do zmartwień. W rezultacie jest król buław. Co z tym królem buław? To jest wasza karta, jakby nie było. Ale mamy śmierć. No powiedziałabym tak, lew nam dojrzewa. <laughs> Ja wiem, śmiesznie te karty się trochę ułożyły, no ale takie są energie. Co będę tutaj mówić? Lew nam dojrzewa, dwójka denarów obok cesarza. To jest dwójka denarów, to absolutnie nam się nie chce brać odpowiedzialności. Cesarz, lojalność, odpowiedzialność, głowa rodziny. Wygląda na to, że chcecie być niezależni. Nie chcecie być już traktowani też niepoważnie, natomiast liczycie ciągle na jakieś wsparcie. To jest tak, jakby chcecie się uniezależnić, ale daj mi coś jeszcze, nie? Bo mamy to słońce, mamy pustelnik, czyli ja chcę być niezależny, ale szóstka denarów, eksploatacja, czyli ja mam zamiar brać. I tak, Kurczę, no jest, nie wiem, może jeszcze liczycie na to, że raz Was ktoś wesprze i już pójdziecie dalej. Natomiast tu jest rzeczywiście niezadowolenie z tego, jak sprawy przebiegały, niezadowolenie ze swoich poprzednich decyzji. One były dość beztroskie. Tak, słońce to zawsze mi daje taką energię życia z dnia na dzień i zawsze jakoś super się układa. Siła, wielka wiara we własne możliwości, więc nawet nie trzeba było planować. Z dnia na dzień można było żyć, tak? Natomiast decyzja, dwójka buław, czwórka denarów. Ja chcę na przykład mieć swoje mieszkanie, ja chcę mieć już swój dom, ja chcę zacząć oszczędzać pieniądze. Decyzje dotyczą finansów, ewidentnie tutaj, czy kwestii pracy. No mamy kapłana, mamy króla buław, więc to jest ciągle wpływ kogoś zwierzchnego, więc nie wiem, od kogo byliście zależni, ale to może to jest właśnie ta lekcja, nie? Żeby jednak postarać się stanąć na własnych nogach. Na wezwaniu 9 denarów, więc są te pieniądze i sprawiedliwość, czyli trzeba będzie nauczyć się w kasę, nauczyć się w pracę, nauczyć się po prostu życia materialnego, takiego stabilnego. Słuchajcie, byk nam zawsze daje taką potrzebę posiadania, taką potrzebę po prostu osadzenia się na tej ziemi i życia z nią. Byk planuje do przodu x lat. I tu jest potrzeba takiego, za 10 lat nadal będę mieć pieniądze, bo wiem, bo one się już same zarobią i tak dalej, tak? Poprzez inwestycje. Ogień jest zupełnie przeciwny. Lew, ja mam dużo lwa w sobie. My jesteśmy glamour, my lubimy, prawda? Ja mam właściwie nawet tyle samo lwa, ile barana, więc my lubimy żyć na pełnego po prostu, nie zastanawiać się nad życiem. Wy jesteście stałym ogniem, więc tutaj jeszcze jest więcej tej stabilizacji, tego myślenia do przodu i gdzieś tam korzystania z tych zasobów. Natomiast no lubimy gdzieś tam żyć z dnia na dzień, no lubimy to po prostu, nie? Więc ten byk Was tak trochę do tej ziemi przyciska i widzę, że jest potrzeba zadbania o te finanse, o kwestie zawodowe i planowania co dalej. Mam wrażenie, że możecie być w tym całkiem nieźli, jeżeli przestaniecie ten czynnik emocjonalny tutaj gdzieś angażować, bo tak jak mówię, z siódemką kielichów to są jakieś wyobrażenia. Paź buław 9 mieczy, nie chcecie mieć zmartwień, czuję, że chcecie mieć możliwości. Natomiast to jest takie, chcę ruszyć dalej i co z tą szóstką denarów? Nadal próbuję gdzieś jednak czerpać z otoczenia. No dobrze, no to chyba chodzi o to, żeby jednak nauczyć się czerpać ze swoich talentów. Natomiast to, co się dzieje, początkuje jakąś poważną zmianę w Waszym życiu. No tak jak mówię, niektórzy może się uniezależnią, niektórzy po prostu nauczą się być biznesmenem. Pamiętajmy, król buław to jest biznesmen, to jest mówca, on wie, on jest tak charyzmatyczny, że on wie gdzie, co i jak. Więc ja czuję, że Wy sami możecie zacząć tworzyć swój biznes. Natomiast proszę się nie zniechęcać przy porażkach, bo czuję, że Wy tak trochę liczycie, że Wam to pójdzie bezproblemowo. Nie mówię, że nie pójdzie. Natomiast to też jest taka karta Piotrusia Pana. On jest tutaj na odwrocie, zatem ten rozdział się kończy.
A śmierć, król buław, to jest potężna energia, bo to jest jakby zmiana, która dotyczy Was bezpośrednio. Zmiana zachodzi wewnętrznie i zewnętrznie jednocześnie, bo i próbujecie zmienić swoje życie, na przykład zawodowe czy właśnie finansowe, ale też dojrzewacie bardzo mocno w tym miesiącu. Fajne jest to czytanie, powiem Wam. Jeśli chodzi o znaki, sporo znaków macie. Macie barana, macie lwa, macie pustelnika, czyli pannę, macie strzelca, macie wagę, macie skorpiona. Ja zobaczę, jaka jest rada, bo jestem bardzo ciekawa. Pamiętajcie, no, duża odpowiedzialność z tym wszystkim przyjdzie, ale zobaczmy, jaka jest tutaj rada. Rada dla lwa. Jest śmierć. I tutaj śmierć w tej talii to jest podróż. Zatem ja bym powiedziała, że podróż sama będzie ważniejsza od celu, bo waszym celem może być to, że ja wybuduję sobie dom. Więc teraz zaczynam gromadzić zasoby, próbuję sobie sam radzić, uczę się jakby z pieniądzem gdzieś tam tej relacji i tak dalej. Natomiast tutaj podróż będzie ważniejsza od celu, bo cel zrealizujecie tak czy inaczej, ja to widzę. Wy macie tyle zapału, że nie ma w ogóle opcji. Natomiast ta podróż, czyli to, co się zmieni w Was wewnętrznie, to dojrzewanie wewnętrzne, no to super, to jest no, duży rozwój, duży progres. Coś zmieni się w Was dzięki temu, co robicie też trwale, Wasza osobowość się rozwinie. Zatem podróż zdecydowanie ważniejsza od celu, ale to cel Was będzie ostatecznie napędzał. A fajne zmiany, powiem tak, i to spore. Nie bójcie się tych wyzwań, ale też pamiętajcie, śmierć to jest proces, to nie jest jak wieża, że pyk, szybka zmiana i idziemy dalej, tylko ze śmiercią zawsze to może trwać. Więc jeżeli nie będzie szybkiego sukcesu, nie zniechęcajcie się. No to jest też sytuacja, która nauczy Was wytrwałości, nie mam wątpliwości, ale bardzo rozwojowy miesiąc dla Was. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.